Cześć, witajcie, ja jestem Davczo, no i witam was w kolejnym odcinku Kariery Portsmouth. Przed nami dzisiaj kolejne spotkania. Zmierzymy się na przykład w F A Cup z Burnley, niesamowitym przeciwnikiem, no ale zanim dojdzie do tego meczu, no to jeszcze tutaj przed nami kilka rzeczy. Ogólnie przed nami, jak wiadomo, okienko, no i z tego powodu postanowiłem sprowadzić waszą propozycję, czyli Ola Aine, zawodnik Chelsea, prawy obrońca. No ale jeszcze tutaj kończąc temat F A Cupa, jak wiadomo, mieliśmy się zmierzyć z Southampton, jednak ja po ostatnim odcinku zapomniałem zapisać kariery, no i jak wiadomo save, no poszedł się walić, musiałem od nowa tam kilka meczy przesymulować, no i naszym przeciwnikiem nie został właśnie, nie został Southampton, a Burnley, czyli można powiedzieć teoretycznie słabszy przeciwnik, bo nie z pierwszej ligi, a drugiej angielskiej, no ale mimo to myślę, że będzie ciężko. No i oczywiście w dzisiejszym spotkaniu sobie ten mecz zagramy, w sumie to będzie pierwszy mecz właśnie taki, gdzie ja zagram, nie przesymulujemy go, tak więc będziemy mieli okazję poznać właśnie kadrę, jak naszymi zawodnikami się gra, tak więc wybieramy już tutaj stroje, gramy oczywiście u siebie z racji tego, że jesteśmy słabszym zespołem, no i możemy przechodzić do tego spotkania. dwudziesta druga minuta, pierwsza okazja Burnley, podaje do Bartona, ten uderzał, na szczęście strzał niecelny, no i nie ma gola. Kolejna sytuacja w pięćdziesiątej trzeciej minucie, tym razem Lookman znalazł tutaj Stevensa, będzie świetna okazja, Stevens podaje, Lookman jeszcze tam zamieszanie, wybijają ostatecznie obrońcy gości, no i niestety nie udało nam się zdobyć gola. Kolejna sytuacja w sześćdziesiątej piątej minucie, podanie do Greya, ten tutaj do Vokesa był strzał, na szczęście nie ma gola. No i w osiemdziesiątej siódmej minucie świetne podanie do Lookmana, spójrzmy, jak to wykorzysta nasz siedemnastolatek, jest faulowany, sędzia dyktuje rzut karny, tak więc będzie okazja dla naszego zespołu w osiemdziesiątej dziewiątej minucie przechylić tutaj szalę zwycięstwa na naszą stronę. No czy tu się uda, czy to się uda, zobaczymy za chwilę. Tutaj ewidentny faul, zahaczony nasz młody Lookman. No i spójrzmy, kapitan Barton, jak to wykorzysta, uderzenie, no i niestety wspaniała interwencja bramkarza gości, no i nie udaje nam się zdobyć gola w samej końcówce tego spotkania. Jeszcze mamy tutaj rzut rożny, poszła wrzutka, bramkarz to wybija, ale wciąż to my przy piłce. Spójrzmy, Henry dziewięćdziesiąt trzy przyspieszenia, wbija się w to pole karne, fake shot, co on tutaj wykombinuje, podaje, Oxford uderza, niestety strzał zablokowany, nie ma gola. Tak się kończy to spotkanie, no mogliśmy wygrać, wystarczyło wykorzystać tą jedenastkę w końcówce, no niestety tak się nie stało. No i przed nami jeszcze jedno spotkanie z Burnley, niestety tym razem będzie to mecz na wyjeździe, czyli teoretycznie będzie nam ciężej. No ale zanim dojdzie do tamtego spotkania, musimy przesymulować kilka meczy ligowych, no bo jak wiadomo tutaj niestety te mecze są co dwa dni, jeszcze teraz jak się nasiliły te puchary, no to dość ciężko to wygląda i właśnie jak widzicie jeden dzień przerwy i od razu, od razu mecz pucharowy z Plymouth.
No ten mecz przesymulujemy sobie oczywiście. No tutaj niestety za Ainę Chelsea nie przyjęła oferty, dlatego zwiększamy kwotę do stu dwudziestu tysięcy. Myślę, że to już powinni zaakceptować. No myślę, że starczy nam na wykupienie Oxforda i Woodmana, przynajmniej taką mam nadzieję. No, że obydwóch zawodników po sezonie uda się wykupić. No i zaczynamy spotkanie z Plymouth. Niestety przegrywamy pierwszy mecz u siebie jeden do zera. No tak więc będziemy musieli w rewanżu nadrabiać straty, ale zanim do tego dojdzie kolejne spotkanie ligowe. No i tam niestety potem znowu mecze co dwa dni, no ale tutaj sprzedajemy kolejnych zawodników, no muszę jakoś te pieniądze zdobyć, żeby potem wykupić Oxforda i Woodmana, bo są to niesamowici zawodnicy, niesamowite talenty, no i za wszelką cenę będę chciał ich e, zatrzymać właśnie w naszym klubie. Kolejna oferta za bramkarza naszego rezerwowego, tak więc także postanawiam tutaj dać ofertę pół miliona, no jeżeli tyle się Charlton zgodzi, no to ja go chętnie mogę oddać, jeżeli nie dadzą tyle, no to się nie dogadamy. Chelsea przyjęła ofertę tutaj za Ole Aine, tak więc ten zawodnik dołączy za chwilę do naszego zespołu. Jeszcze oczywiście trzeba mu zaproponować kontrakt na cztery lata i mam nadzieję, że będzie z niego wiele pożytku. No mnóstwo osób w komentarzach go właśnie polecało. Mam nadzieję, że macie rację i że się będzie spisywał znakomicie. Tutaj kolejna oferta za jakiegoś słabego zawodnika, dlatego bez tutaj zbędnego przedłużania po prostu ją akceptuję, nie ma co tutaj się targować, byle jakieś pieniądze za niego były. No tutaj Barton także się zdecydowanie nie przyda u nas w klubie, tak więc e, no także postanawiam, e, znaczy Barton, co ja mówię w tym momencie, Barton się jak najbardziej przyda, jest to nasz kapitan i świetny zawodnik, dlatego go nie, nie sprzedaję, e, przynajmniej nie w tym okienku. No tutaj w meczu ligowym mamy trzy punkty, e, jest dobrze w lidze, to wygląda wspaniale, natomiast w tym pucharze niestety, e, no ciężko to wygląda po tej porażce u siebie, ale oczywiście powalczymy jeszcze tutaj, no a tymczasem Ola Aina, Aina dołącza do naszego zespołu, już będzie mógł wystąpić w tym spotkaniu, ale jednak ja go chciałem oszczędzić na ten puchar F A Cup, na ten drugi mecz, tak więc w tym meczu jeszcze tutaj Ainy nie zobaczymy, a my już przechodzimy do symulacji meczu rewanżowego z Plymouth, no i spójrzmy, jak nam wyjdzie, jest zwycięstwo dwa do jednego, tak więc awans jest nasz, no i przechodzimy do tego głównego finału, nie jest to finał regionalny, a ten cały ogólny, tak więc no jest nieźle. No i tutaj kolejny trening, ostatni z tymi zawodnikami, ja ich wymienię właśnie do następnego treningu, już tam dojdzie ten Eina, trzeba go rozwijać, a także nasz młody tam zawodnik, siedemnastolatek, który występuje na S P O, ten stworzony przez E A, którego nam przysłał właśnie Scout. No ale oczywiście przed nami najważniejsze spotkanie tego odcinka, mecz z Burnley w pucharze F A Cup, mecz na wyjeździe, tak więc niesamowite wyzwanie przed nami, ale oczywiście powalczymy tutaj, choćby o dobry wynik, nawet jeżeli mamy odpaść, no to byle w dobrym stylu. Zaczynamy, czterdziesta piąta minuta, pierwsza akcja przeciwników, no i Barton przy piłce do Graja, ten uderza, no i wspaniała bramka, no bez szans tutaj Woodman, ładny strzał w okienko, no i niestety tym sposobem to goście, znaczy gospodarze już prowadzą od czterdziestej piątej minuty po ładnym golu właśnie Greya, kolejna sytuacja w czterdziestej siódmej minucie, Lookman uderzał, niestety strzał tak dziwnie przyblokowany, nie udało się nam zdobyć gola. No i wciąż przegrywamy, siedemdziesiąta ósma minuta, McNulty przy piłce pojawił się dopiero co na boisku, Lookman uderza, nie ma, Holland główkuje, nie ma, Bennett ostatecznie wbija e, piłkę do siatki, tak więc mamy wyrównanie jeden do jednego w siedemdziesiątej dziewiątej minucie. E, no nie sądziłem, że uda się wyrównać, e, postanowiłem tutaj zrobić zmiany, no i to się opłaciło, tak więc mamy jeden do jednego, co oznacza, że przed nami dogrywka, zaczynamy ją. No i dziewięćdziesiąta dziewiąta minuta, setna można powiedzieć, piłka do McNulty'ego, pojawił się on dopiero co na boisku, no i spójrzmy, McNulty schodzi do środka, e, uderza słupek, dobija Holland i to jest dwa do jednego dla naszego zespołu. No chyba nikt nie spodziewał się takiego obrotu spraw. Ogólnie McNulty'ego jak i Hollandsa wprowadziłem w końcówce e, spotkania. No jak widać tutaj dzięki nim zdobywamy tego e, gola. sto osiemnasta minuta, tutaj rzuciło się Burnley całe do ataku, no a tutaj świetna okazja, podanie do Lookmana, on bez sił, ale mimo to uderza i to jest gol na trzy do jednego. Przechodzimy Burnley w F A Cup, niesamowite osiągnięcie naszego klubu. No jestem mega z tego zadowolony, nie spodziewałem się, myślałem, że odpadnę w tym meczu, no ale jednak e, wyglądało to inaczej, w strzałach osiem do siedmiu to właśnie pokazuje, jak wyrównane było to spotkanie. No ja po tym meczu nie umiem się doczekać, e, właśnie nie mogę się doczekać już tych spotkań na zapleczu Ligi Angielskiej. No będzie się tam działo, niesamowite mecze przed nami, ale oczywiście do tego jeszcze sporo czasu, tak więc tak wygląda sytuacja w tabeli, jest dobrze, no ale oczywiście może być lepiej, tak więc na dzisiaj to będzie tyle. Ja mam nadzieję, że odcinek się spodobał, jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę. No a w kolejnym odcinku przed nami mecz F A Cup z Watfordem, kolejny ciężki mecz, no i już gramy z pierwszoligowcem, tak więc dzięki za obejrzenie, do usłyszenia, no i cześć!